Oto przykład owieczki bulterierowej na śniadaniu. Wcina sobie świeżą trawę, soczystą. Przepraszam za filmik, ale nie jest on związany z tematyką mojego kanału, ale ze względu na wirusa, który panuje, nie pracujemy, więc mamy czas na inne rzeczy. Jak tam, Homer? Smaczna trawa? Patrzcie, nawet nie zareagował. Najwyraźniej mu smakuje. Partnerka powiedziała, żeby sobie pojadł. Ja nie chciałem go paść, ale widać potrzebuje sobie coś tam oczyścić, może żołądek. Homer, jak tam smakuje? No nie reaguje prosiak, słuchajcie. Prosiak absolutnie nie reaguje. Wkręcony na maksa. Jak mówię, jeszcze raz przepraszam za odstąpienie od tematyki kanału, ale nie mam co wam pokazywać. Pozdrawiam.